Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, dzisiaj może w nietypowej formie chciałem wydać oświadczenie. W ciągu ostatniego tygodnia, od poprzedniej soboty do dzisiaj, dwukrotnie ktoś przejął moje konto na Instagramie oraz na Facebooku. Poprzednią niedzielę po południu udało mi się odzyskać jakby to konto. Ktoś logował się w okolicach Wrocławia i podejmował jakieś rozmowy, podszywając się pode mnie. Dzisiaj dopiero kilka chwil temu zauważyłem, że ktoś też pisze w moim imieniu. Udało mi się już te konta odzyskać, ale wykazuję, podaję informację, że jeżeli byście coś widzieli związanego ze mną w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin, przynajmniej dwudziestu czterech godzin, są to informacje nieprawdziwe, to nie byłem ja, ktoś się pode mnie podszywał, ktoś przejął moje konta. Nie zdarza się to pierwszy raz, zdarza się to kolejny raz, więc bardzo proszę o taką roztropność we wszystkim i bardzo proszę o to, aby też usuwać, jeżeli coś jest nieprawdziwego związanego ze mną. Myślę, że wiele osób zna mnie, wie, jaki jestem i zna też moje moralne podejście, moją, moją osobę, więc muszę się w jakiś sposób w tej sytuacji bronić, ale też od razu informuję o tym wszystkim, co może się dziwnego pojawić na mój temat, że są to informacje nieprawdziwe. Pozdrawiam i życzę samego dobra z Panem Bogiem.